Popatrzcie, po jakich starych schodach idziemy. Mega stare schody. Jesteśmy w Cieszynie. Bardzo wysoko. Idziemy wysoko, wysoko. Do Cieszyna przyjechaliśmy i z klasą, więc idziemy po schodach do góry. Trzeba bardzo uważać, bo jest bardzo, bardzo wysoko. Bardzo wysoko. Zaraz wam pokażę, jaki mamy widoczek. Za oknem. Będzie na kanale. Odcinek będzie na kanale. Ale to tylko winda do tego momentu była. Ola przy... O, tam widzicie, macie dzwon. O, ciężko się idzie, ciężko. Serio. Wejdziemy na samą górę. To tam są drzwi? Ej, Ola.
Co?
Tam są drzwi?
Ja.
Przytrzymasz? Przytrzymasz mi drzwi? Dochodzimy do drzwi. Jak widzicie.
Ej, dobra,
O, popatrzcie. Weszliśmy na światło dzienne.
Już jesteśmy. Nie no, trochę dalej. Jest trochę.
Dobra.
Ja robię właśnie zdjęcia.
Macie widok Cieszyna z wysokości. Chodźcie. Widok i Cieszyna ładne. Możecie powiedzieć, że cudne widoki. O, popatrzcie. Mega widoczki. O, tam ktoś jest. Stamtąd szliśmy. Popatrzcie. Mega ładne widoczki są stąd. Od razu jeszcze raz przypominam, jesteśmy w Cieszynie. Na dole jest tak. A my jesteśmy na górze. Tam jest tak. Jesteśmy w Cieszynie. Nie mam żadnego statywu, więc nagrywamy sobie tak normalnie.
Która jest za rzeką Olzą. Tam już są Czechy. Tak, jak płynie rzeka Olza, widzicie, to ona jest rzeka.
O.
I ta część, która jest za rzeką, kiedyś była nasza, polska. Ale decyzją państw Narodów Zjednoczonych uznano, że należy wytyczyć nowe granice Polski i tak zrobiono.
Chodźcie posłuchać!
To, co było za rzeką Olzą, zostało przydzielone Czechom. Mieszka tam do dzisiaj wielu Polaków. Nie należy o nich mówić Polonia. Polonia jest tylko wtedy, gdy ktoś się spakuje w domu i wyjedzie.
Tak, właśnie.
Natomiast oni zostali odłączeni od Polski poprzez wytyczenie nowych granic. I etnicznie, kulturowo i mentalnie to są Polacy.
Nie ma.
Znacie na pewno piosenkarkę Ewę Pawlak. No właśnie, to ona i jej rodzina mieszkają po czeskiej stronie, ale są Polakami.
Ale mi, a nie.
Podobnie jak Halina Młynkowa, to może starsze pokolenie bardziej kojarzy, śpiewają to, prawda?
Klaudia.
I wiele takich osób jest znanych, które pochodzą właśnie za Olzy, za Olbiaka, tak? Coś to mieszkają.
Nie wiem.
Nie
Zbieram telefon <laughs> od ludzi do naszej.
To już są Czechy, tam to pasmo górskich cmentarz oczy, tak mocno słoneczko świeci, to jest Beskid Śląsko-Morawski, tam najwyższy szczyt to jest Łysa Góra.
No i ten. Oni? Jest? Z nami?
Nie zobaczymy jej teraz, wiesz, ja wiem, w które miejsce patrzeć, więc wiem, że ona tam jest.
Takimi naciągającymi się? Na bungee wyskoczył.
Ja też wyskoczę bardziej.
Ale odwrócimy się teraz.
Nie?
No,
A tutaj jest ten most.
Centrum miasta Cieszyna jest 8 kościołów. Największy, nie tylko w Polsce, ale w całej Europie, kościół ewanielicki. Widzicie tą wieżę, taką komin biało-czerwony, obok jest kościół.
Tak, tak, tak.
Kościół ewangelicki, który wybudowano w 1709 roku. I wtedy dostali zgodę ewangelicy, że można budować ten kościół, ale tylko poza murami miasta.
Razem weszliśmy, to razem.
Miasto było otoczone murami. I tak to zrobiono.
A gdzie jest ten kościół ewangelicki, przepraszam? Ten wysoki?
Ten najwyższy, jak jest komin, obok komina.
Tutaj.
Mieści się tam 6 tysięcy osób, 3,5 tysiąca miejsc siedzących. Te wielkie imprezy typu koncerty odbywają się właśnie w tamtym miejscu, bo dużo miejsc jest do zaoferowania.
Obok komina jest tam taki kościół. Ja go widzę. A i mogłem sobie wziąć kamerkę.
I koncerty kolęd. Koncerty kolęd też są w kościele katolickim, ale najczęściej te wszystkie, gdzie potrzebne są organy na przykład, tak? Albo przyjeżdża orkiestra, która potrzebuje dużo miejsca, żeby się rozłożyć, to w tym kościele.
Aha.
Proszę, proszę zapytać.
Nie, bo mnie pani zaraz
No i góry, tutaj Beskid Śląski.
Popatrzcie, jakie piękne góry. Tam daleko są góry cudowne.
Ewangelicy, katolicy mają osobny cmentarz.
O, tutaj stanę. Coś takiego.
Nie, jest osobny cmentarz dla ewangelików. Ale jeśli ktoś jest takiej rodziny mieszany, to może chcieć być pochowany nad katolikiem. Ale
Zaraz wam zrobione takie minimalne tempo. Tu będziecie widzieć takie tempo.
w tej chwili przez Cieszynie odbywa się ekumenicznie, czyli jest i nabożeństwo.
Zwolnione.
Tak, już w tej chwili tak, już nie ma tego problemu, wszystko odbywa się wspólnie. Wszystkie państwowe święta to jest raz jest w katolickim kościele, raz w ewangelickim.
Słoneczko ładne świeci.
Także nie ma już tych relacji bliskich.
Pastor może mieć żonę, nie?
Tak, żeby nie
No. Bardzo was serdecznie dziękuję, że byliście na ten odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i klikajcie subskrypcję po więcej.